Moje czytane archiwum. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik. W tych felietonach, które drukowaliśmy kiedyś, znaczy które były drukowane kiedyś w Polityce, zawsze współautorem był dla mnie ktoś, kto anonimowy w redakcji pisał tytuły różnych felietonów, bo to nie ja wymyślałem te tytuły. I tutaj samego mnie zaskakuje rzadko dzisiaj używane słowo szmonces, czyli żydowski dowcip właściwie rodem z jidysz. Biblia zawiera wiele przypowieści, w których są mądrości trudne do wyrażenia w innej formie. Epizody o synu marnotrawnym, robotnikach winnicy czy zakopanych talentach przełożone na język abstrakcyjnych sądów nie działałyby na wyobraźnię i nie zapadały w pamięć jako historie z życia wzięte. Przez wiele wieków docierają do ludzi o różnej kulturze i na różnym etapie rozwoju. W społeczeństwie rolę podobną do przypowieści pełnią niektóre anegdoty. Obok dowcipu zawartego w puencie często występuje w żartach jakaś mądrość i z łatwością czynimy do niej odwołanie. Najwięcej mądrości wydaje się zawierać zanikła już u nas tradycja żydowska. Mądrość żydowskich przypowieści, nawet trywialnych szmoncesów, opisuje przeróżne zjawiska i procesy, dla których trudno już jest dzisiaj znaleźć wyraz w języku abstrakcji. Jedną z ulubionych przeze mnie żydowskich opowieści jest ta o rabinie i kozie. Wydaje się, że znają ją całe pokolenia, zarówno Żydów, jak i Gojów, a na wszelki jednak wypadek ludzi bardzo młodych przypomnę. Jest nieszczęśliwy Żyd i jest rabin. Nieszczęśliwiec przychodzi po radę do rabina, skarżąc się, że jego życie w ubóstwie, ciasnocie z liczną rodziną stłoczoną w niewielkiej przestrzeni stało się nie do zniesienia. Rabin na to radzi nieszczęsnemu, żeby teraz jeszcze dokupił sobie kozę. Żyd wykonuje polecenie rabina i po pewnym czasie wraca, mówiąc, że teraz życie stało się zupełnie nie do wytrzymania. Ta koza w domu przechyliła już szalę goryczy. Rabin każe mu sprzedać kozę. Nieszczęśnik wraca i przychodzi z ulgą, mówi, życie teraz nabrało blasku. Czyli jak jest przeszkoda, a potem się ją usunie, sprawia się wrażenie, że stało się lepiej, chociaż jest tak, jak było. Mam wielką ochotę przymierzyć mądrość tej anegdoty do procesów naszej integracji, choć rozumiem, że z wielką łatwością mogliśmy przypisać temu porównaniu intencje, których wcale nie podzielam. Czekaliśmy na zamknięcie negocjacji w nerwach, czy aby uda się nam zdążyć, czy nie wypadniemy z listy. Udało się, jest traktat.
Wcześniej groziło nam niepowodzenie przy referendum w Irlandii, ulga, niebezpieczeństwo minęło. Chwila nerwów, czy Parlament Europejski uchwali? Rzeczywiście uchwalił. I mamy w perspektywie referendum i tu wydaje się, że zagrożenie naszych interesów jest realne, szczególnie jeśli frekwencja zawiedzie, a powiedzmy, że to referendum minie. Będą nerwy, ratyfikacje układów w krajach piętnastki i w końcu miejmy nadzieję, że wszystko to przeminie i dojdziemy, obudzimy się bez lęku i że będzie lepiej, a naprawdę zupełnie tyle samo, ile po akcesji, tyle samo mamy szans na rozwiązanie wielu naszych problemów. Niektóre wzrosną, inne osłabną. Do Unii nie wystarczy przecież wstąpić, trzeba wygrać nasze wstąpienie, a to będzie się odbywało na drodze mozolnych, małych kroków. Sam czytam to i takie mam poczucie, jak daleko jesteśmy już od tamtych czasów, kiedy ważyła się nasza obecność w Unii Europejskiej, ale i dzisiaj jesteśmy jeszcze ciągle przed przyjęciem wspólnej waluty euro i o tym prawie nie mówimy, a to może mieć ogromne znaczenie dla przyszłości i wydaje mi się, że naszym politykom trochę brakuje odwagi, żeby wychodzić naprzeciw problemów, które są trudne, ale są nieuniknione. W inteligenckim piśmie, jakim jest polityka, myślę, że mogę sobie pozwolić na odrobinę prounijnego sceptycyzmu, bo wiem, że dla dobra referendum politycy muszą w interesie kraju rozbudzać przesadne nadzieje, a potem przyjdzie nam tłumaczyć ludziom, że akcesja to nie jakiś koniec, tylko dopiero początek. Na razie jeżdżę po kraju i spotykam różnych ludzi, których staram się przekonywać, że do referendum trzeba pójść i głosować, oczywiście głosować na tak. A potem po głosowaniu nie trzeba oczekiwać, że stanie się jakiś cud, tylko pracować, żeby wygrać tą zdobytą szansę. Przy okazji spotkań mam okazję spojrzeć na rzeczywistość z daleka od metropolii i odkrywam klimaty nieznane, takie, w których istnienie w Warszawie nie umiem wierzyć. W jednym z byłych miast wojewódzkich w rozwiniętym rejonie Polski działacze katoliccy zakwestionowali publicznie moje prawo do wypowiadania się w sprawach polskich, ponieważ moje nazwisko ma cudzoziemskie brzmienie. Nie tak dawno odbierając nagrodę za wkład w wzajemne zrozumienie narodów Polski i Rosji od ministra spraw zagranicznych Iwanowa, powiedziałem, że Polaków i Rosjan często zbliża wspólne słowiańskie pochodzenie, co mnie osobiście nie dotyczy, bo nie czuję się w pełni Słowianinem, skądinąd minister Iwanow też nim nie jest. I w byłym wojewódzkim mieście za to samo zostałem napiętnowany, a tymczasem w sprawach integracji rzeczywiście otwiera się wybór, czy stawiamy na pierwszym planie naszą łacińską tożsamość i włączamy się w zachodnią Europę jako w duchową ojczyznę, czy też bliższe są nam etniczne związki z potężnym sąsiadem na wschodzie.
Jeśli nie znajdziemy się w Unii, to jest obawa, że w Polsce średnie emerytury będą takie jak na Ukrainie czy na Białorusi. Nie więcej niż 300-400 zł. Skąd wziąłem te liczby? Z głowy, podobnie jak ci, którzy twierdzą, że po wstąpieniu do Unii w Polsce niebotycznie wzrosną ceny produktów żywnościowych, które już dziś bywają wyższe niż w zachodniej Europie. Myślę, że cały ten felieton świadczy o tym, jak szybko przemija aktualność różnych problemów, bo dzisiaj chyba już zupełnie o czym innym mówimy, pytając o nasz udział w Europie, ale ciągle ten udział w Europie jest jedną z fundamentalnych kwestii naszej przyszłości i tego, jaki obraz świata próbujemy przewidzieć na przyszłość. Moje czytane archiwum. Pomysł i realizacja Anna Krakowiak i Michał Dondzik.